Dzień dobry, Eliza Gwiazda. Tematem dzisiejszej rozmowy będzie szkoła, nauka oraz pasje naszych dzieci. A naszym gościem jest pani Monika Perkowska, psycholog, psychoterapeuta, na co dzień pracująca z dziećmi, z młodzieżą oraz z nauczycielami. Witam serdecznie Pani Moniko i zapraszam do rozmowy. Pani Moniko, czym jest talent i jak go odkryć u dzieci?
Talent możemy rozumieć jako zdolności, czyli każda z nas ma jakąś definicję talentu. Patrzę na swoje dziecko i myślę sobie, aha, w tym jest dobre. Czyli talent to są takie nasze uwewnętrznione predyspozycje, coś, w czym jesteśmy bardzo dobrzy, ale uwaga, bez dużego wysiłku. Przychodzi to nam z dużą łatwością.
A czy taki talent możemy już odkryć u takich najmłodszych szkrabów?
Tak, jak najbardziej. Jeśli nasze dziecko chodzi do przedszkola i tam uczestniczy w różnych zajęciach, to zarówno pani nauczycielka, jak i my możemy zauważyć, że dziecko z czymś doskonale sobie radzi. Jedno dziecko będzie dobrze radziło sobie fizycznie z różnymi przeszkodami. Ktoś inny świetnie potrafi manewrować farbami i mazakami. Ktoś kolejny będzie doskonale rozśmieszał towarzystwo. Więc proszę zobaczyć zarówno takie umiejętności poznawcze, jak i tak zwane miękkie, czyli te psychologiczne, można już uznać jako pewnego rodzaju zdolność i talent.
I tutaj praca jest dla nas, dla rodziców. Co możemy robić w naszym domowym zaciszu z tymi dziećmi? Czy może jakieś zadania, jakieś quizy? Jak by Pani to widziała?
Myślę, że tutaj jest bardzo ważne, żeby nie przesadzić, <laughs> czyli czasami się rozpędzimy, byśmy chcieli, żeby już od razu, jak już umie matematykę, no to już i trochę ułamków i może jakieś pierwiastki. Nie, musimy to wszystko robić powolutku, podążając za dzieckiem, czyli jeśli dziecko ma dzisiaj ochotę, żebyśmy włączyli się w jego zabawy, załóżmy dziecko uzdolnione ruchowo, chce, żebyśmy dzisiaj wyszli na spacer, na rower, na rolki, to starajmy się mieć na to ten czas i w ten sposób nie zabijemy pasji. Natomiast jeśli będziemy chcieli, to my, choć teraz na rower, choć teraz na łyżwy, a dziecko na to nie ma ochoty, no to tę pasję niestety, ale będziemy niszczyć.
Pasja pasją, ale jeszcze jest nauka. Jak pogodzić pasję z nauką? Oto jest pytanie.
Jest to bardzo trudne. Nauka oczywiście jest podstawą programową, no i dziecko powinno podążać za tym, czego szkoła oczekuje. Natomiast jeśli chodzi o zajęcia dodatkowe, to myślę sobie, że już w przedszkolu powinniśmy spróbować wielu zajęć, czyli to będzie właściwie zależało od pewnego pomysłu, idei dziecka. Chce się zapisać dzisiaj na balet, za miesiąc może spróbuję tańca. Oczywiście próbujmy tych różnych zajęć i być może będzie dobra grupa społeczna, dobry trener i dziecko będzie chciało z ogromną chęcią w tym uczestniczyć. Więc przedszkole i pierwsze lata szkoły jak najbardziej są do eksperymentowania, natomiast później dziecko już będzie wybierało specyficznie, na jakie zajęcia chce się zapisać. Natomiast co tu zrobić, żeby to połączyć? Powinny być też takie dni, kiedy dziecko nic nie robi. Ani się nie uczy, <laughs> ani nie chodzi na zajęcia dodatkowe. Chodzi o tak zwane nudzenie się, trochę Popatrzenie, co ja sam mogę w sposób twórczy dla siebie wymyśleć na czas wolny, żeby to nie było przeładowanie obowiązkami.
My jako rodzice chcemy wspierać nasze dzieci, a jak możemy wspierać dzieci właśnie w tych pasjach?
No, y, oczywiście nie wtrącać się zanadto, czyli kiedy dziecko lubi, załóżmy piłkę nożną, to nie mówić, oj, chodź się do klubu zapiszemy, tam będziesz najlepszy, zobaczysz, wszystko się uda, bo być może dziecko nie jest jeszcze gotowe, nawet tak psychicznie, żeby rywalizować na poziomie klubu. Bądźmy delikatni w tym i bardzo ufajmy trenerom, nauczycielom, osobom, które w sposób profesjonalny rozwijają pasję dziecka. Czyli dziecko chodzi na balet, na muzykę, na naukę gotowania. I tam, jeśli ktoś nam podpowie, słuchajcie, wasze dziecko naprawdę super jest uzdolnione, pozwólcie, żebym ja spróbował poprowadzić ten talent, tę zdolność w sposób profesjonalny, to powinniśmy kooperować, współpracować, mniej robić na własną rękę, bo mamy stosunek emocjonalny do dziecka, osoba z zewnątrz nie.
Są takie przedmioty w szkole, za którymi nasze dzieci nie przepadają. Czy możemy trochę odpuścić?
Możemy trochę odpuścić, to znaczy przychodzi dziecko i ma pulę zadań podstawowych i dodatkowych i mówi, mamo, to ja zrobię tylko te podstawowe, już mi się nie chce tych na dodatkowe plusy, na szóstkę. I to jest ten moment, żeby powiedzieć, okej, to jest twój wybór, bo to dziecko pójdzie do klasy i potem zmierzy się z taką sytuacją, że niektórzy zrobili, niektórzy nie, jak zareagowała pani nauczycielka. Natomiast nie przymuszajmy do tego w ten, w ten sposób, że to jest nasza ambicja i no co ty, jak to nie zrobisz, zawiedziesz panią albo zawiedziesz mnie, no bo dziecko nie, nie urodziło się po to, żeby nas zadowalać.
Ale jak wspierać w nauce dziecko?
<laughs> To jest bardzo trudne, dlatego że zastanawiamy się, czy ja powinnam w ogóle robić lekcje z moim dzieckiem albo zmuszać do szlaczków, mimo że pani nauczycielka nie kazała. Myślę, że powinniśmy tutaj mieć takie zdroworozsądkowe podejście. Trochę się zaangażować, ale jednocześnie nie zabrać tej przestrzeni dziecku, no bo to ono samo powinno się przede wszystkim uczyć i szkoła jest też od tego, żeby uczyć dziecko. Natomiast polecam wszelkiego rodzaju zabawy w stylu chodź się pobawimy w przedszkole, chodź się pobawimy w szkołę, ja mogę być twoim uczniem, zrób mi klasówkę. I wtedy dziecko bardzo zaangażuje swoją twórczość, wolne myślenie, kreatywność i z pewnością bardzo dobrze zapamięta materiał.
A co zrobić, gdy dziecko ma problemy z nauką?
O, to jest duży problem, dlatego że to denerwuje albo niepokoi rodzica, jak i dziecko. Czyli dziecko frustruje się, że czegoś nie może zrobić, na przykład nie może się skupić, albo nie wychodzą mu literki, albo bardzo ciężko idzie z liczeniem, trzymaniem różnych przyborów. No i tak samo rodzic, który towarzyszy przy tym odrabianiu lekcji, też się czy denerwuje, czy frustruje. I myślę sobie, że przede wszystkim powinniśmy wtedy obserwować dziecko. To znaczy zastanowić się, czy to jest tak, że ono za dużo siedzi w elektronice, myśmy nic do tej pory nie robili specjalnego, ma za mało wykształcone te umiejętności, czy raczej to jest tak, że mamy do czynienia z problemami natury dyslektycznej, czyli mówimy o dysleksji, dysortografii, kiedy dziecko po prostu mimo wysiłku włożonego w naukę ma ogromne problemy z nauką. I teraz co zrobić? Pójść do pani nauczycielki, naszego wychowawcy i zapytać, jak to jest z jej perspektywy, I kolejny krok to pójść do pedagoga szkolnego, psychologa szkolnego, a później do poradni i dowiedzieć się, co my możemy zrobić w naszym indywidualnym przypadku. Czyli nie ma takiej złotej rady dla każdego, no chyba że cierpliwość <laughs> i spokój. Natomiast powinniśmy jak najbardziej konsultować się z osobami, które są profesjonalistami.
Na jakim etapie rozwoju dziecka może pojawić się dysleksja?
No, o dysleksji, a właściwie o ryzyku dysleksji myślimy już wtedy, kiedy dziecko jest w pierwszej, drugiej, trzeciej klasie. Czasami już w zerówce można zobaczyć, że jest jakieś zagrożenie pojawienia się dysleksją. Po to mamy specjalistów, żeby ewentualnie wykluczyć bądź potwierdzić nasze przypuszczenia, że coś jest nie tak, dziecko...
A co się pod tym hasłem kryje?
Dysleksja są to specyficzne trudności w uczeniu się, zupełnie niezależne od tego, jak myśmy z dzieckiem pracowali, czy jakie dziecko się urodziło, czy ile wkłada wysiłku. Polega to na tym, że dziecko bardzo się stara, my też się staramy, ale ta nauka ciągle nie wychodzi. Myli literki, ma trudność z czytaniem, ma trudność z pisaniem, czasami z matematyką. Wtedy jest ten czas, żebyśmy zgłosili się do psychologa, pedagoga, specjalistycznej poradni i naszej pani nauczycielki, żeby zweryfikować, jak my konkretnie powinniśmy pracować z naszym dzieckiem.
A my jako rodzice, co możemy zrobić, żeby dzieci uczyły się szybciej, bardziej efektywnie?
<laughs> To nam zależy na tym, żeby dzieci się szybko uczyły, oczywiście, bo to nam zabiera czas wolny.
Jakiś klucz?
Przede wszystkim moje podejście do nauki szkolnej w domu jest takie, że rodzic jest od tego, żeby z dzieckiem spędzać czas na spacerach, na zabawie, na porozmawianiu, na robieniu też zwykłych czynności. Ta nauka nie powinna nam zabierać dwóch, trzech godzin, które mamy naprawdę już ograniczony ten czas po południu. Więc myślę sobie, że jeśli chcemy, żeby to szło szybko, to nie wyręczajmy, mimo że bardzo jesteśmy pod, <laughs> podkuszeni tym. Nie chcemy wyręczać dziecka, dlatego że ono wtedy staje się niesamodzielne i nie wyobrażam sobie, że w ósmej klasie też będziemy później robić lekcje z dzieckiem. Więc myślę sobie, że powinniśmy bazować na własnym doświadczeniu i zastanowić się, co nam pomagało, jak się uczyliśmy. Czy to, że chodziłam po pokoju i powtarzałam formułki, czy że rozdzielałam na etapy. Tutaj zrobię przerwę na jabłko, tutaj się napiję wody. Musimy sami być twórczy, ale przede wszystkim nie krzyczeć na dziecko. Czyli dzieci się skarżą niestety. No bo krzyczy na mnie, ciągnie mnie za ucho, no bo nie chce, żebym ja robił lekcję tak wolno i zaraz są konflikty w domu, no ale to niestety psuje od razu więzi i relacje, więc musimy nad sobą panować.
A czy powinniśmy wydzielić taki czas? Jest czas na naukę, jest czas na zabawę, jest czas na relaks.
Powinniśmy wydzielać czas na naukę, zabawę, relaks, ale w porozumieniu z dzieckiem. Czyli możemy zrobić sobie zebranie rodzinne. Siadamy, chodźcie, robimy zebranie, no bo się pojawił problem, wracamy do szkoły, trzeba już zacząć naukę.
No i kiedy, chodźcie, zobaczymy, mamy na to czas, żeby robić lekcje, żeby się pobawić i sprawdźmy, co dziecko chciałoby robić. Czy chcesz od razu, misiu, po szkole robić te lekcje, czy chcesz sobie poodpoczywać? No i rozmawiajmy o tym, ustalmy i będzie dużo, dużo łatwiej.
Mamy taki stereotyp, że są dzieci, które mają umysł ścisły i umysł humanistyczny. To są fakty, czy to są mity?
Ja byłabym daleka od tego, bo każde uogólnienie i zaszufladkowanie dziecka jest szkodliwe. Pierwsze, które w ogóle przychodzi mi do głowy, dziewczynki są zawsze słabe z matematyki, ty się nie przejmuj, że ci nie idzie, to się nawet może nie ucz tej matematyki. I to już by było to szkodliwe dla dziewczynek, które rzekomo są słabsze w matematyce. Tak naprawdę każdy z nas jest indywiduum. No i zależy nam na tym, żeby odkryć własne talenty, ale też oczywiście rozmawiamy dzisiaj o tym, żeby talenty dziecka odkrywać i zaszufladkowanie, a bo ty jesteś humanistą, a potem dziecku coś dobrze wyjdzie w matematyce, to spowoduje pewnego rodzaju dysonans poznawczy. Jak to możliwe? To chyba cud, że mi dobrze poszło. Więc absolutnie nie szufladkowałabym, nie mówiłabym, że ktoś ma umysł ścisły, humanistyczny. Mało tego, zahaczyłabym tutaj o temat rodziców. Jeśli ja jestem humanistką, to wcale nie oznacza, że dziecko też będzie humanistą. A chciałabym, żeby było identyczne jak ja albo podobne do mnie, więc trzeba mocno rozdzielić siebie od własnego dziecka.
Pani Moniko, podsumujmy sobie naszą wiedzę i taki najważniejszy punkt, czyli my jako rodzice musimy na pewno wspierać nasze dzieci. Co jeszcze musimy robić?
Jak najbardziej wspieramy, jesteśmy blisko, obserwujemy nasze dziecko, nie narzucamy się za bardzo, nie jesteśmy intruzywni, patrzymy, co dziecko lubi i w tym towarzyszymy, oczywiście nie odpuszczając podstawowej nauki. Drugi punkt, myślę, który będzie bardzo ważny, to jest włączenie zabawy do nauki. Bawimy się w to, że jesteśmy w szkole, raz ja jestem nauczycielką, raz ty jesteś nauczycielem. Bawimy się, żeby pobudzić twórczość i żeby dziecko po prostu nie wkuwało, ale widziało, że to jest dla nas bez problemu, że rodzic bardzo chętnie się zaangażuje, że może być wesoło przy tym, czyli uczy się tak niejako przy okazji. No i trzeci punkt bardzo ważny, jesteśmy cierpliwi i dajemy swój czas. Nie denerwujemy się zanadto, nie krzyczymy, nie popędzamy, weź rób to szybciej. To my jesteśmy najlepszymi organizatorami czasu wolnego w naszym domu i po prostu musimy to tak zorganizować, żeby było trochę czasu na naukę, trochę na zabawę, trochę na relaksowanie się. Bądźmy po prostu blisko.
Dziękujemy serdecznie za bardzo merytoryczną rozmowę, a więcej informacji znajdziecie Państwo na gryzzale kropka p l. Zapraszamy serdecznie.